No i poszedł w damskie ciuszki.
To jest decydujący moment, decyduje szybkość, trzeba szybko przewracać szmaty. Ja nie mam dużego zapasu towaru damskiego, a on się cały czas sprzedaje, więc muszę na bieżąco go uzupełniać. Jest zdecydowanie trudniej łowić na dziale damskim. To też jest większy wysiłek, bo tego towaru jest po prostu o wiele więcej. A moda damska jest bogatsza, jest więcej marek, więcej jakichś takich modowych propozycji, ale to działa na minus, bo po prostu jest więcej roboty. To też jest trudniejsze w przeglądaniu, bo tam są jakieś topy wiszące na ramionczkach, to często spada. Trzeba naprawdę drobić rękami, żeby to posortować i poprzesuwać. O, już jest ogień w ramionach, ale nie ma drogi na skróty. No i po prostu nie można przestać. No, to jest ciekawe, bo to deadstock, czyli rzecz nieużywana z metką, ale co istotne, to ma jeszcze starą cenę. 399, nie wiem, pewnie złotych. A ile by to kosztowało w lumpie? 24 złote. I mam trochę z tym luźniej, bo nie muszę się zastanawiać, czy to ma dziurę, plamę, czy to gdzieś zostało już noszone, zniszczone. To jest po prostu nieużywane. U mnie klientki szukają przede wszystkim dobrej jakości materiałowej. Więc to jest wełna merino, jedwab, len, kaszmir, moher. To jest to, co powala na kolana składem. Jakiś dzisiaj chyba dzień jedwabiu, bo tutaj na pewno coś dosypali dobrego. Marka dobra, duńska. Wiem, że robią dobrą jakość. Malene Birger trafia się w lumpeksie i to jest zawsze promyk słońca, który się przedziera przez akryle i poliestry. No okej, nie ma pełni szczęścia. To jest 37% jedwabiu. Reszta to wiskoza, więc nie najgorzej. Cieniutka, zwiewna. I jeszcze ma taką piękną szarfę. To jest bardzo kobiecy design. Duński minimalizm, dobra jakość, przyjemne odszycie, które potrafi długo wytrzymać. Bluzki tej marki nowe, to jest koszt trochę ponad 200 euro. To jest taki pewniak, którym mogę się pochwalić w swoim sklepie.